Cześć, witam Was serdecznie. Ostatni dzień testów. Pierwszy dzień, słuchajcie, pięknej pogody. Także dzisiaj testujemy we dwójkę razem z żoną. Jedziemy sobie sprawdzić, jak Multistrada daje sobie radę podczas jazdy we dwoje. Także myślę, że czekam na recenzję. Agnieszka jest trochę tutaj przerażona tym, że nie ma tego kufra centralnego z tyłu, który zawsze się tam gdzieś w trakcie tych dłuższych naszych wypadów może wesprzeć, może oprzeć pleckami. Natomiast no tutaj tego nie ma. Mamy jedynie kufry boczne, o czym muszę pamiętać. No generalnie wolałbym, żeby był centralny kufer tutaj na wyposażeniu. Lecimy sobie dzisiaj w góry, słuchajcie, przełęcz Łapszanka i takie inne tam. Nie tylko my dzisiaj wyruszyliśmy. Popatrzcie, co się dzieje dzisiaj. Pierwszy dzień, słuchajcie, wiosenny, pięknej pogody. Czy tak nie mogło być od czwartku, kiedy to pojechałem w Bieszczady? No nie mogło tak być. Popatrzcie, jaka piękna droga. Wąziutka, mało uczęszczana. Trzeba uważać tylko na ten piaseczek, błotko. No ale jest przepięknie. Czemu nie mogło być tak cały tydzień? Oto jest moje pytanie. No ale dobra, cieszmy się tym, co mamy. Fajnie, że chociaż ten jeden dzień nam jeszcze został na jazdę. Słuchajcie, warto było czekać na piękną pogodę. Zostało nam to wszystko wynagrodzone. Długo się śnieg trzymał w górach, dopadało tego śniegu i szczerze wam powiem, że takiego widoku nie widziałem chyba nigdy. Mistrzostwo świata. A dzisiaj będziemy jeszcze bliżej tych gór. Tego, że jedziemy na przełęcz Łapszanka, a tamte góry będziemy mieć dosłownie na wyciągnięcie ręki.
Tutaj niżej się zatrzymamy. Słuchajcie, jakbyście byli kiedyś tutaj na Przełęczy Knurowskiej, to proponuję jechać jeszcze dalej, jeszcze niżej. Jest fajna miejscówka. Może nie ma tam zbyt dużo miejsca na zatrzymanie się, ale kilka motocykli się zmieści, tak żeby nie blokować ruchu, żeby było w miarę bezpiecznie. No zaraz tutaj na takim zakręcie w lewo. Popatrzcie, coś niesamowitego. O, właśnie o tym miejscu tutaj mówię. Tutaj na boku tego łuku można się spokojnie zatrzymać, zrobić sobie zdjęcie. Wjeżdżamy na przełęcz Łapszanka. Przepiękny widok tutaj będzie, jak wyjedziemy tylko na górę, słuchajcie, to naprawdę będzie wspaniale. Jak będziecie kiedyś tutaj na południu, blisko Zakopanego, polecam się tutaj wybrać. Na spokojnie, bo tutaj kawałek jest fajnej drogi, później, później jest trochę dziur. E, można przejechać, zobaczyć e, tam w wyższych partiach tej przełęczy właśnie jeszcze troszeczkę takich mm, kiepskich zabudowań, ale widok na góry no dzisiaj powinien być nieziemski. Także już widać tam wierzchołki ośnieżone, że jak wyjedziemy na górę, to powinno być przepięknie. Słuchajcie, byłem tutaj w zeszłym tygodniu, w niedzielę, e, tak żeby sprawdzić po prostu tą trasę, bo aż sam się dziwiłem, że mieszkam praktycznie tak blisko tutaj tej przełęczy, a generalnie ani razu jeszcze na niej nie byłem. Także stwierdziłem, że warto ją przejechać, nawet samochodem, z ciekawości. Ale niestety pogody wtedy nie było, nie było widać tych gór, nie było nic widać. Także lecimy na górę, słyszymy się na górze.
Jesteśmy na trasie rajdu górskiego na Przełęczy Ostrej. Jak widzicie, droga kręta, serpentyny. Zwolnij trzy kilometry, mamy pięknego asfaltu z takimi dużymi bandami. U dołu widok na Limanową. Wymieniali asfalt, słuchajcie, w zeszłym roku. Także dzisiaj jest, można powiedzieć, pierwszy dzień, kiedy można po tej Ostrej rzeczywiście się przejechać. Troszeczkę szybciej. Ale oczywiście tutaj trzeba wszystko robić z bardzo dużą kontrolą, dlatego że asfalt jest w lesie. W nocy było bardzo zimno, także widzicie, popatrzcie, tutaj kawałkami jest jeszcze mokro. Pomimo tego, że jest dwadzieścia stopni, to kawałkami jest mokro. Po prostu nie jest to, po prostu nie są te temperatury jeszcze na tyle wysokie, żeby podgrzać ten asfalt na tyle, żeby on po nocy był suchy. A, jakiś zlot Subaru chyba. O, jest i policja. Także warto też się tutaj wybrać. Nie cały odcinek jest pokryty nową nawierzchnią, tylko ten odcinek tutaj, e, kiedy zaczyna się las, początek lasu, tutaj została wymieniona cała nawierzchnia. Natomiast e, reszta jest jeszcze stara.
Ale to w niczym nie przeszkadza, bo ta stara nawierzchnia jest też bardzo fajna i przyczepna. Zwłaszcza że ona już znajduje się w nasłonecznionych miejscach, więc tam po prostu ten asfalt nawet nie musi być aż tak bardzo przyczepny, wystarczy, że jest podgrzany i ten opona złapie odpowiednią temperaturę do pracy.
Flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bonnet. Don't try study me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.